Bo ty, Myszku, umiesz idealnie ten wierszyk, tylko musisz się podgubić.
Żyła, była pewna krowa, niesłychanie kolorowa. Brzuch brązowy, pysk zielony.
Róg czerwony,
Czerwony z jednej strony.
a na
Zbiegcie, popatrz, jaka wielka łata. Bo jak, co za wstyd, ta sroka cizna, że nie krowia.
jaka co każda
Zdysyzna, bo wypadek przecież zaki.
krowa.
Krowa w kolorowe łapki.
Jak żyć,
Żyć można być tak strasznie kolorową. Trzeba coś poradzić na to.
gdy się taka rzecz
Ta rzecz wydarza, trzeba ruszyć do lekarza.
niech cię da, nie.
Zba! Niechaj powie, czy w porządku, zdrowie, zdrowie.
Lekarz krowę
Zważył, mierzył, zbadał język,
zmierzył, w róg uderzył, kazał wreszcie
tesy, wdychnąć głęboko, lyknąć głośno, zamknąć oko,
nogę
zgiąć i wyprostować, aż się zadysała krowa. Zbadał ją od stóp do głowy i powiada rzecz mi słowy.
jądro,
Całkiem zdrowa jest ta krowa, niesłychanie kolorowa.
brzuch,
Brązowy, bocony,
żabło, róg z tej strony,
strony pobludzony,
pysk zielony, prosta,
zielony. Ta sprawa jest ze śniadania trawa.
a łata
Ta tak spiekana, bo mnie nie myt całe lata.
bardzo silna.
Przyda się u lodzie,
Kąpiel.
zece w ciepłej wodzie. Nikła krowa kolorowa, stoi czarno-biała krowa.
Teraz wie już innym, co
Wie, nim powie wszystko każdej krowie.
niechaj to.
Dobrze zapamięta, my się co dzień, nie o święta.
Pokaż.
Brawo!